Cześć, tu Mariola i angielski po kawałeczku. How are you? Dzisiaj zajmiemy się tym zwrotem. Jest to chyba jeden z pierwszych e, zwrotów, którego uczymy się na lekcjach angielskiego. I uczymy się też, że oznacza jak się masz. Jednak mało kto mówi o kulturowym znaczeniu tego, tego zwrotu. I właśnie dzisiaj o tym Wam opowiem oraz o tym spojrzymy też na to, co jeszcze można wyrazić za pomocą tego zwrotu. Zapraszam. Dzisiaj na pewno przyda się znajomość odmiany czasownika to be. O tym mówiłam w kawałeczku numer pięć, więc zakładam, że go obejrzeliście. Ale tak dla pewności zostawię link do niego w opisie. Niektórzy Polacy mieszkający w Anglii narzekają, że Anglicy są tacy mili, że się uśmiechają, pytają, jak się masz, a potem, cytuję, niby tacy mili, a potem nie chcą mieć z tobą nic wspólnego. A problem wcale nie leży po stronie Anglików, tylko po stronie naszej, na, tego, że nie rozumiemy kontekstu wyrażenia how are you? To prawda, how are you tłumaczymy jako jak się masz. Ale, i to jest bardzo duże ale, to nie jest zaproszenie do zdania relacji osobie pytającej how are you z twoich dwudziestu, ostatnich dwudziestu czterech godzin, z ostatniego tygodnia czy miesiąca. Mm-mm. Posłuchajcie, jak przebiega taka wymiana zdań na co dzień z twoim sąsiadem, może z rodzicem pod bramą szkoły, a nawet z kolegą z pracy, z którym na przykład nie pracujecie w tym samym zespole.
How are you?
Really well, thanks. How are you?
I'm very well, thank you.
I wysłuchajmy tego jeszcze raz, ale tym razem z dialogiem rozpisanym na ekranie.
How are you?
Really well, thanks. How are you?
I'm very well, thank you.
I to jest wszystko. W Polsce mówi się dzień dobry. Gdy my zadajemy pytanie, jak się masz, chociaż ja mam wrażenie, że my takiego pytania właśnie nie zadajemy, że to zostało um, stworzone, że, że to jest tłumaczenie właśnie how are you. My raczej zadajemy pytanie, co słychać, no co tam, jak tam. I to pytanie jest zaproszeniem do, do powiedzenia nam czegoś więcej. My, zadając pytanie i co słychać, oczekujemy szerszej odpowiedzi. Jesteśmy gotowi na wysłuchanie drugiej osoby. Natomiast jeżeli nie, nie chcemy wysłuchiwać, mówimy, mówimy po prostu dzień dobry. Czyli gdy my, Polacy, pytamy i co słychać, to pytamy po to, żeby usłyszeć odpowiedź. I stąd się biorą te nieporozumienia tutaj w Anglii z how are you? How are you? Teraz, teraz już wiecie, jak wygląda taka wymiana zdań i że to nie jest zaproszenie do dalszej rozmowy. Z tego może się wywiązać dalsza rozmowa, ale nie musi. I to jest ok. Przykład zaproszenia do dalszej rozmowy wygląda tak. Posłuchajcie.
Hello, how are you?
I'm very well, thank you. How are you?
I'm very well, thanks. It's been a long time since I last saw you.
Słuchajcie, zapomniałam o jednej ważnej kwestii i dogrywam ją w innym czasie, ale założyłam tą samą górę, te same kolczyki i mam nadzieję, że nikt się nie zorientuje. Ciii. No właśnie. A po angielsku zrobilibyśmy sz. To tak na marginesie, taki bonus. Wracając do naszego dzisiejszego nagrania. Przyjrzyjmy się ostatniemu zdaniu z tego dialogu. It's been a long time since I last saw you. Czyli dawno cię nie widziałem. Tak byśmy to przetłumaczyli. It's been a long time można zastąpić it's been a while, czyli jakaś tam dłuższa chwila, albo it's been ages since I last saw you, czyli ages, czyli całe wieki um, cię nie widzieli, cię nie widziałem, nie widziałam. No to tyle gwoli uzupełnienia. I żeby jeszcze ugruntować how are you, powtórzmy. How are you nie jest zaproszeniem na kozetkę, żeby wylewać z siebie wszystkie bolączki. Nie należy oczekiwać zaproszenia na kawę, na chrzest dziecka czy na ślub córki. Nie. Ale myślę, że teraz to już jest jasne. No to co jeszcze możemy wyrazić z innymi formami czasownika to be w tym wyrażeniu? Zacznijmy od, od czasu teraźniejszego. Gdy chcemy na przykład zapytać, jak on się czuje. Nie wiem, wróciliśmy ze szpitala i ktoś nas pyta o pacjenta. Jak on się czuje? How is he?
How is he? I tu oczywiście możemy to e, o, odmienić przez wszystkie osoby. How is she? How are they? Mm, how is your mom? Tak? Jak się czuje twoja mama? Można też zapytać, co u nich słychać? How are they? Lub how are they doing? I tutaj też można to odmienić przez wszystkie osoby. Uh, how is he doing? How is she doing? Co u niego, co u niej słychać? Czasami wśród e, dobrych znajomych, przyjaciół, jeżeli spotyka się, e, spotykają się w grupie, to osoba wchodząca do e, grupy może zapytać: and how are we? Tak? Czyli identyfikuje się z całą grupą i no i jak się, jak, co u nas słychać, co nowego w tym, w tym sensie. How are we? How are we? Or how are we all doing? I teraz wróćmy na chwilę do how are you? To wszystko też zależy od kontekstu. No bo jeżeli spotykamy się z sąsiadem, no to how are you będzie raczej tylko mm, takim, takim rozbudowanym dzień dobry. Natomiast jeżeli spotykamy się z, z koleżanką na kawę, czy z kolegą, um, czy z kolegą na kawę, to how are you będzie zaproszeniem do rozmowy, bo jest wtedy, wiecie, że to jest przestrzeń na to, żeby, żeby porozmawiać. Więc pytanie w takim kontekście how are you lub how are you doing będzie zaproszeniem do dalszej rozmowy. I wtedy, ale wtedy też trzeba zapamiętać, pamiętać, żeby zapytać drugą osobę. Może nie od razu, ale też zapytać and how are you doing? And how are you? No dobrze, to pyt- ktoś was pyta how are you? Co można odpowiedzieć? No tutaj jest kilka opcji. Może to być na przykład I'm very well, thank you. I'm good. I'm good, thanks. Niektórzy mówią, że to good, I'm good, thanks jest niepoprawne, no ale to jest język. Ja wam tylko zdaję y, sprawozdanie z tego, co się, co się tutaj dzieje. I rzeczywiście I'm good jest bardzo powszechne i, i nikt się nie zdziwi, jeżeli y, usłyszy od was I'm good or I'm good, thanks. Można też powiedzieć uh, I'm, I'm okay, uh, not, not bad, not too bad, czyli nie najgorzej, tak byśmy to przetłumaczyli. Mm, można jeszcze powiedzieć I've been better, czyli e, bywało lepiej. I've been better, ale można też powiedzieć I've never been better lub never, never been better. Tu w domyśle oczywiście to I've będzie w domyśle. Można też, można też powiedzieć never been better.
No to teraz spójrzmy na czas przeszły. Zwrot, który jest przydatny, to no i jak było? Wracacie do domu e, z kina, z wakacji, e, z jakiejś wycieczki i w domu was pytają, no i jak było? How was it? How was it? Tym pytaniem prosicie o podanie więcej szczegółów. How was it? I teraz past participle, czyli trzecia forma od czasownika to be, to been. How have you been? How have you been? I teraz to, mm, to pytanie usłyszycie lub możecie je zadać w sytuacji, gdy spotykacie się z kimś, żeby właśnie pogadać. Bo to na pewno, samo, samo to zdanie jest zaproszeniem do, do rozmowy. Bo tutaj przypomnijmy jedną z zasad, kiedy używamy czasu present perfect, gdy coś zaczęło się w przeszłości i skutki e, widzimy, odczuwamy do teraz. I tutaj w pytaniu, how have you been? Nasz rozmówca pyta o to, no i jak, co się u ciebie działo od ostatniego czasu, od ostatniego razu, gdy się widzieliśmy. How have you been? Czyli chce usłyszeć od nas pełną relację. I ktoś mógłby zapytać, no to czym różni się how are you od how have you been? No, po pierwsze, how are you może być y, tylko takim naszym rozbudowanym dzień dobry. Jeżeli spotykamy kogoś na ulicy, w, w sklepie, to jest taka krótka wymiana zdań. No a natomiast w, mm, gdy spotykamy się ze znajomymi, to, to te pytania są zamienne. How are you? Tak, ja chcę wiedzieć. Chcę, chcę usłyszeć, co, co u ciebie, co, czy coś nowego, coś się trapi. I tym samym, i to samo um, uzyskamy, zadając pytanie, how have you been? Yes, tell me all about it. Chcę wszystko, e, chcę wszystko wiedzieć. W taki dobry, <laughs> oczywiście, w taki dobry sposób. Wydaje mi się, że wszystkie warianty how are you mamy już teraz omówione. Jeżeli o czymś zapomniałam, to dajcie mi proszę znać w komentarzu. I na koniec bardzo ważne zdanie. How is your English?
I tutaj muszę zaznaczyć, że to pytanie How is your English? Zadawane jest wtedy, gdy chcemy się dowiedzieć, na jakim poziomie jest czyjś angielski. Czyli tutaj odpowiedź będzie uh, how, how is your English? It's, it's good, uh, it's, it's basic, it's uh, I'm fluent. Także no, dobrze sobie radzę, jest y, podstawowy y, lub jestem, y, mówię, mówię płynnie.
Ale możemy na potrzeby dzisiejszego nagrania i w kontekście dzisiejszego nagrania możemy to potraktować z przymrużeniem oka. Po angielsku powiedzielibyśmy we, we can take it with a pinch of salt, czyli po polsku y, traktujemy coś z przymrużeniem oka, natomiast po angielsku z y, odrobiną soli.
Ale to tak na marginesie. Zatem z przymrużeniem oka, with a pinch of salt. Jak się ma twój angielski? How is your English? No i myślę, że odpowiedź jest oczywista. My English gets better and better every day. And again, my English gets better and better every day.